Say my name until the city burns and the stars fade away and these scars don't hurt. Stay with me until the last man falls. I don't need them anyway. When I'm with you, I have it all.
Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z przepisem na zimową paprykę z miodem w słoikach. Ja już tą paprykę wytestowałam, miałam ją rok temu, dwa lata temu, więc dość dobrze mi schodziła i smakowała. Ona jest słodka, jest inna, jest bardziej twarda, nie, nie rozłazi się jak te klasyczne takie papryki w oleju, z dodatkiem oleju. Więc e, ja ją zawsze jem, bo to jest jedno z niewielu rzeczy, które mi po prostu schodzi z tych konserwowych rzeczy. Więc e, do tego wszystkiego będziemy potrzebowali dwa i pół kilograma papryki. Ja używam zawsze czerwonej. E, I zalewę mamy tak, jedną szklankę octu dziesięcioprocentowego, e, pięć szklanek wody, pół szklanki cukru, pół szklanki miodu e, i jedną łyżkę soli. I to wszystko trzeba zagotować, ale wcześniej wkładamy paprykę. Ja nie wkładam żadnych liści laurowych, pieprzu, niczego kompletnie. Do słoika idzie wyłącznie papryka i do słoika idzie mm, zalewa. Zalewą gorącą zalewamy słoik, zakręcamy i wekujemy. Więc przechodzimy do działania. No i paprykę najpierw musimy oczywiście umyć.
You and me stuck on the ocean now. Nothing but waves and they're spilling in. I wanna dry up, but you just keep on going, don't you? I don't even know how we got here. All my reasoning have disappeared. I wanna bury the hatchet and find the way back to our home, our home, our home. We don't have to drift inside this dome. I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay, and it's not too late. No, we lost our purpose, chasing all that surplus. You were all that I need. I feel that we can break free. We can still go back there to a place with no cares. We can turn this ship around. We can turn this ship around. All the
I następnie przechodzimy do krojenia papryki. Tutaj już szerokość tego krojenia jest tak naprawdę zależna od Was. Do czego Wy to będziecie stosować? Czy do obiadu, wtedy bardziej takie szersze paski, czy na kanapki, wtedy bardziej cieńsze te paski. Wiadomo, że im cieńsze, tym krótszy będzie proces pasteryzacji, dlatego że ona po prostu za bardzo Wam zmięknie. Chodzi o to, żeby ona była troszkę miękka, ale jednak i miała tą swoją taką chrupkość. Więc e, ja już przechodzę i Wam pokazuję, jak to wygląda u mnie i widzimy się w dalszej części.
way back home. Chasing all that, chasing all that, chasing all All the way back home. Chasing all that, chasing all that, chasing all that. Yesterday we could be ourselves, didn't have much, but nevertheless, we were true to each other. But now we don't even bother.
I kolejnym krokiem to jest po prostu uzupełnianie słoików, więc wkładamy wszystko do słoików. Ja wykorzystuję słoiki już takie, które mam. Wieczka są sprawdzone, nie są pordzewiałe, nie są powyginane, także słoiki również posprawdzałam. Pamiętajcie, żeby posprawdzać, czy nie jest nigdzie uszczerbiony słoik, bo jak będzie uszczerbiony, to on wam po prostu przepuści i będzie do wyrzucenia, więc warto sprawdzić, czy wieczko jest dobre, czy słoik jest dobry. Słoiki oczywiście trzeba wyparzyć. U mnie już to wszystko zostało zrobione, więc zabieramy się za napełnianie. Ale może najpierw, zanim będziemy napełniać, przygotujemy, przygotujemy sobie zalewę i wtedy, jak zalewa nam się będzie gotowała, to my w międzyczasie będziemy uzupełniać. Więc potrzebujemy najpierw pięć szklanek wody.
I remember you being hopeful, but the tall waves have worn us down, and slowly we are drowning. That's why you need to come with me, with me, with me. Turn around one eighty degrees and cross the sea. I will not let us fade away. It's not a price I wanna
Następnie potrzebujemy pół szklanki cukru, pół szklanki miodu
pay, and it's not too late. I know we lost
i dodajemy jeszcze ocet, jedną szklankę
our purpose, chasing all that surplus. You were all that I need. I
oraz jedną łyżkę soli. Oraz jedną łyżkę jeszcze soli, soli kamiennej, niejodowanej. I to wszystko trzeba zagotować w tym momencie. Pogotować około pięciu minut od zagotowania i wtedy będziemy zalewać słoiki, które będę, będą wypełnione papryką. I ja w tym momencie również wstawiam sobie duży garnek na pasteryzowanie.
feel that we can break free. We can still go back there to a place with no cares. We can turn this ship around. We can turn this ship around. All the way back home. Chasing all that, chasing all that, chasing all that, All the way back home, chasing all that we do, chasing all that we don't have, chasing all that we do, we do. I always knew we could do so many great things, so believe in me.
No i już się zalewa zagotowała, więc ja przelewam ją sobie do takiego pojemniczka z dzióbkiem. E, tutaj niegdyś się stawiało te mleko w takich woreczkach. Ja do tego sobie przelewam i będę rozlewała po kolei. I następnie będziemy pasteryzować.
I believe in you, and I just feel that this will be an upswing. So hear me out. I know we lost our purpose, chasing all
No i słoiki już się zawekowały, więc je teraz wyciągamy. I słoiki ja zawsze jeszcze raz dokręcam i stawiamy je do góry nogami na denku.
that surplus. You were all that I need. I feel that we can break free. We can still go back there to a place with no cares. We can turn.
No i żaden nie przecieka. I tak zrobioną paprykę będę trzymała teraz tutaj przez e, dwa dni. Po dwóch dniach można już obrócić na drugą stronę i wynieść spokojnie do piwnicy, czy do spiżarki, czy gdziekolwiek odstawiacie tam swoje produkty e, zrobione, ale spożycie tej papryki jest nie wcześniej niż za minimum siedem dni. Najlepiej koło dziesięciu, ale po siedmiu już ponoć można otworzyć. E, także robię kolejną partię, tu już mi się zagotowuje kolejna, kolejny garnek z zalewą. Tej zalewy, które Wam podawałam, proporcje nie wystarczyło, więc robię jeszcze jedną, dokładnie taką samą porcję. Więc trzymajcie się cieplutko. Widzimy się w następnym filmie na kanale i do zobaczenia. Życzę Wam smacznego. Jeżeli zrobicie tą paprykę, dajcie mi koniecznie znać. Jeżeli robicie w miodzie, ale jakoś inaczej, również czekam na Wasze propozycje. Może i ja jeszcze zrobię kilka słoików dla porównania. Do zobaczenia.